Witam Was, moje kochane wagi. Zapraszam Was na czytanie od 4 kwietnia. Słuchajcie, to jest czytanie ogólne, dlatego też ze wszystkimi nie będzie tak rezonowało. Słuchajcie, bierzemy to, co do Was pasuje, odwracamy Wasze role. Oczywiście Złoty Tarot zobaczy, co pokażą karty na spodzie talii. Chciałam powiedzieć, że powstał już Facebook Złotego Tarota. Następne czytanie będzie link, jeżeli ktoś będzie chciał, to zapraszamy. I co? Nie przedłużamy, tylko działamy. Na początku zobaczymy księżyc. Księżyc, kochani, księżyc. Macie na spodzie talii i wisielca. Oczywiście wieża, no i potem 6 kielichów, 8 bułów. Dobrze. I wisielec. I teraz tak, jeszcze jest wieża. Coś nagle w waszym życiu się zadziało. Jakaś wiadomość do was przyszła, która po prostu karty mi pokazują, że ktoś po prostu się zawiesił. Zawiesił się na kontakt, zawiesił się na daną osobę, zawiesił się na całe życie swoje, tak mogę powiedzieć, tak? Coś nagle w jego życiu runęło. Na sytuacji u Was jest 9 kielichów. 9 kielichów jest to karta taka fajna, wiecie, tu zabawa, ale 9 kielichów to nie jest 10 kielichów. Czegoś brakuje Wam jeszcze do szczęścia. To jest raz. Tutaj mi karty pokazują, że jest osoba, która nie do końca pokazała, to jest kobieta, która nie do końca pokazała siebie, nie pokazuje siebie, bo jest bardzo skryta. A dlaczego jest skryta? Bo jest zraniona. Kapłanka jest to super karta. Tajemnice. Na pewno wyjdą jakieś teraz u Was tajemnice, kochani, i to jest w 100%. Nie mówię, że to już u Was teraz wyjdzie, ale karty pokazują, że wyjdzie jakaś tajemnica. I słuchajcie, macie koło fortuny. Koło fortuny jest to kartą no dobrą, tak? Coś się u Was fajnego wydarzy, ale koło fortuny jest też, że dowiecie się czegoś, co po prostu zmieni Wasze życie. I pamiętajcie, nie będziecie się trzymać tego jednego, co macie. To, co wy myślicie, że to, co już mam, to mi wystarczy. Nie. Koło fortuny jest to kartą, że coś nagle u was się zadzieje.
Będziecie na pewno w posiadaniu jakiejśkolwiek tajemnicy, informacji związaną, powiem szczerze, z kobietą. Może to być mężczyzna, ale tutaj mam pokazaną kobietę i kobieta mi się bardzo pokazuje z kobietą, którą po prostu bardziej ona odcięła was. Ona się odcięła. A dlaczego? Królowa Mieczy jest to karta, powiem szczerze, bardzo dobra. Jest to kobieta, która sobie w kachę nie da dmuchać. Jest to kobieta, która się kieruje tą intuicją, bo jest też i kapłanka. I kapłanka ma czarne włosy i powiem Wam szczerze, i Królowa Mieczy to kapłanka i Królowa Mieczy to jest może jedna i ta sama osoba. I teraz tak, albo wy, albo ona się czegoś dowie od was i całkowicie sprawa wyjdzie inaczej. Może jest też tak, że panowie spod znaku wagi będą chcieli wysłać jej jakąś wiadomość tej kobiecie, osobie, której nie macie z nią kontaktu, bo zmartwychwstanie jest to karta mówiąca, że wszystkie sprawy nie zostały też uregulowane. To jest raz. Będzie bardzo bolało, ale wiecie co? Lepszy ryc jak nic. Powiem szczerze, bo tutaj mi się pokazuje mężczyzna, który się po prostu wycofał, który tęskni, który chce ofiarować uczucie kobiecie. A ta kobieta jest, powiem szczerze, w związku, bo kapłanka to jest też kobieta, która jest w związku, ale uczuwa. Bożeż ty mój. Widzicie, tak to jest, jak złoty tarot chce się zagalopować. Kapłanka to jest osoba, która jest w związku, ale jest bardzo nieszczęśliwa. A dlaczego? Bo jest po prostu też krzywdzona. I może jest też tak, że Królowa Mieczy to jest jedna i ta sama osoba, która ma intuicję, która intuicja, ona to, o, wiecie, ona jednym tym mieczem, jednym słowem tak potrafi zranić. A dlaczego? To jest osoba o dwóch twarzach. Tu jest radosna, a tu w środku jest, a z drugiej strony jest po prostu smutna. Ona dużo ukrywa, nie daje po sobie nic poznać, ale tak naprawdę serducho ma bardzo dobre. Jest bardzo osobą też wrażliwą, ona nie pokaże tego, robi dobrą minę, tak jak i kapłanka. Dlatego mogę tu powiedzieć, że tu chodzi o tą osobę. I ta osoba powraca do Was z przeszłości, albo dała o sobie znać, lub po prostu Wy dajecie, panowie, tej kobiecie znać. To są też znaki powietrza, powiem szczerze, bliźnięta, waga, wodnik. To tylko odwracajcie swoje role, albo ta osoba ma też ascendent w tym znaku, albo wy. No wy to nie, ale tutaj jest też i karta barana. To jest kobieta, która jest pewna siebie i powiem szczerze, tu chodzi o jedną kobietę, która ma pewne zdolności i to ma zdolności też związane z etoryką, to jest raz. Kobieta, która jest bardzo mądra i na wszystko ma odpowiedź. Ja pierniczę. Słuchajcie, wy, panowie, to jest bardziej czytanie dla panów, panowie chcą się z nią spotkać. Chcecie się z nią spotkać i chcecie też jej wyznać uczucia. Tylko wy nie wiecie, jak ona się zachowa. Może to jest też i kobieta chce tego, ale tutaj bardziej mi pan pokazuje się. I powiem wam szczerze, no as buław. Ojej, jej, jej, ale będzie ostro. Będzie ostro, bo mi tutaj, słuchajcie, as buław też mówi o, wiecie, ktoś się uderzy, powie, cholercia, czas coś zmienić, tak? Ja nie chcę tak dalej żyć. Tutaj jest, że król kielichów, on chce dać te uczucia, a tam jest kobieta, która brakuje jej tego uczucia. Ma wszystko, ale ona by też wam chciała podarować te uczucia, ale ona jest po prostu nieufna, bo została skrzywdzona. Albo przez was, albo po prostu przez życie. Dwie buławy mówią mi, że ktoś po prostu będzie miał jakiś wybór znaczy wybór wzięty, <laughs> tylko jest jedno pytanie. Jest koło fortuny, dwie buławy i królowa mieczy. Czy to chodzi, że ta kobieta będzie miała wybór do podjęcia, co ma zrobić, bo powiem szczerze, tu karty pokazują, że taki wybór zdarza się tylko raz. No ja pierniczę, jeżeli ona jest w związku, bo królowa mieczy, słuchajcie, to jest, mówią, że rozwódka, ale to nie tylko, to jest kobieta, która i kapłanka przy tym, ona nie musi być rozwódką, ona nie musi być wdową, ona może być w związku, ale ona po prostu dobrą minę robi do złej gry, a tak naprawdę ona jest nieszczęśliwa.
Ona, powiem Wam szczerze, karty pokazują, może jest, że to pan, ale będzie spotkanie, powiem Wam szczerze, będzie spotkanie, będzie wyjaśnienie jakiejś, nie wiem, wiadomości, wyjaśnianie sobie czegoś. Ale o co tu chodzi? Słuchajcie, wagi, panie i panowie, będzie jakaś tajemnica, która wyjdzie. Całkowicie los się po prostu do Was uśmiechnie. Wy będziecie po prostu szczęśliwe, szczęśliwi, ale nie mogę tylko jednego po prostu pojąć. Tutaj jest as buław. Będzie spotkanie i co, będzie barabara? Tutaj jest osoba, która jest bardzo nieśmiała, która po prostu jest napięcie nerwowe, bo jest napięcie nerwowe, ale słuchajcie, ktoś dąży do tego, że chce coś wyjaśnić. Nie wiem co, ale tutaj dąży, żeby wyjaśnić, ale ma jakieś obawy, że zostanie przez tą osobę szybko skatowany, za przeproszeniem, tak? Odetnie już całkowicie, bo ktoś się trzyma kurczowo czegoś. Ale będziecie w posiadaniu, jakaś tajemnica wyjdzie. I powiem Wam szczerze, jeżeli będziecie szli na jakieś spotkania, tam gdzie jest impreza, czy cokolwiek, czy tam przy znajomych, czy ktoś przyjdzie do Was na kawę, panowie i panie, moi kochani, uszy, wiecie, muszą być dobrze wyczyszczone, intuicję włączamy, dlatego mi się bardziej pokazuje tutaj, że mogą być coś może być związane właśnie przy jakiejś imprezie, kochani, że ktoś może coś po prostu wydać, plepnąć coś i wy wtedy będziecie kojarzyć. Tylko włączcie tą intuicję, proszę Was. I wszystko razem łączcie, to będziecie w posiadaniu jakiejśkolwiek wiadomości, informacji i wtedy w kole fortuny coś nagle u Was się zadzieje, że wy będziecie podejmować decyzję. Bo wy już macie podjętą decyzję. Wy tylko siedzicie i macie w głowie, dobra, ja tam zrobię pierwszy krok, czy cokolwiek, ale to jest tylko głowa, a siedzicie na 4 literach. Nie, kochani. Proszę Was, weźcie, już to któremuś znaku, chyba wszystkim znakom będę mówiła, kierujcie się intuicją. Dajcie dla siebie 10-15 minut. Kochani, wsłuchajcie się, nie wiem, możecie w muzykę, w jakąś, czy iść na spacerek, czy wyjść na podwórko, kochani, i dla siebie te 15 minut znaleźć Codziennie, nawet 2 razy dziennie. Mieć dla siebie i żeby oczyścić po prostu te negatywy, a włączyć intuicję, a ona wam podpowie, bo tutaj są jakieś tajemnice, coś wyjdzie na jaw, ale to będzie, powiem szczerze, przypadkowe. Dlatego uszy, intuicja i będziecie, kochani, w posiadaniu jakiejśkolwiek tajemnicy, wiadomości, będziecie wszystko zaczniecie kojarzyć z osobą z przeszłości. No. O matko. Bo zobaczcie, księżyc. Księżyc to jest karta kobiety. Ta kobieta też tęskni. Ale księżyc to też mówi, że ktoś po prostu wspomina to, co było. Depcze swoje wspomnienia i cały czas w jednym i tym samym. Takie iluzja, że ona was po prostu weźmie do jakiejś depresji. Wisielec. Żeby ten wisielec był odwrócony, to bym powiedziała, że spojrzycie na sprawę z innej strony, ale ten wisielec jest po prostu wisicie. Wisicie i wy nie widzicie rozwiązania, ale jest wieża, coś nagle u was się zadzieje. No. Jakaś tajemnica teraz u was będzie wychodziła. Słuchajcie, weźcie mi tam piszcie, jak coś takiego u was się zadzieje, bo jestem aż sama ciekawa, bo tutaj powiem szczerze, no uhuhu, ostro będzie, no wagi, daliście czadu, albo ta osoba dała czadu. Powiem szczerze, ta osoba jest bardzo uduchowiona, ona ma intuicję, ona dużo dostrzega, bo to o tym mi mówią już trzy karty: Królowa Mieczy, Królowa Buław i Królowa i Kapłanka. Dlatego, że Królowa Buław też jest kobieta, która ma zdolności, wiecie, no wróżenia, czy ten intuicję taką ma, ona jest bardzo mądra. Kapłanka jest też mądra, ale bardzo skryta. Jakieś tajemnice wyjdą na jaw, a Królowa Mieczy to jest dosyć, że ma intuicję i ma intelekt i ona wszystko łatwo kojarzy, to ona też się nie patyczkuje, ucina. Ucina. Może być, powiem wam szczerze, jeżeli mieliście, panowie, jeżeli mieliście do czynienia z dwiema kobietami lub pani z dwiema tego, to tutaj się coś rozgrywało między, powiem szczerze, jedna kobieta po prostu była zazdrosna o tą drugą, a ta po prostu Królowa Mieczy, która ma ten intelekt i tutaj ma tą intuicję, powiem wam szczerze, po prostu odcięła.
Jej to nie pasowało. To jest tak na marginesie. Kochani, kochani, przygotujcie się, bo akcja będzie. Będzie wyjaśnianie sprawy. No i będzie takie, powiem Wam szczerze, jak nie dla Was, to dla tej osoby będzie takie oj, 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 bolesne trochę, bo Wy nie dacie sobie w kachę też dmuchać. To jest raz. Możecie mieć do czynienia z urzędniczką, od razu powiem, zimną, chłodną urzędniczką, ale urzędniczka taka, że jej to wszystko, wiecie, zwisa. Powiem brzydko, tak na marginesie. Ale tutaj powiem Wam szczerze, jeżeli się spotkacie, to będzie bara, bara, ryki, tyki. I to jest jeszcze karta ryba, rak, skorpion. A o Jezu, jak macie do czynienia ze skorpionem, o to wiecie, jakie skorpiony są. No ryby chyba, znaczy ryby to ja nie wiem, ale raki może, może. No kochani, kochani, i baran jeszcze tutaj mi się rysuje. No, no, no. Baran, lew, strzelec, ale słuchajcie, to możecie wymienić te też znaki. Kochani, bierzcie to, co do Was pasuje, to, co do Was będzie bardziej rezonowało, tak? Jeżeli Wy mieliście taką sytuację, że coś się zadziało, że było odcięcie, to musicie po prostu uszka ładnie wyczyścić, intuicję włączyć, wiecie, medytować, będziecie wszystko ładnie kojarzyć, a potem ładnie zdacie złotemu tarotowi wiadomość. Tak, było tak, nie, nie było tak, czekam dalej. Wiecie, o co chodzi. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Jeżeli będzie jakaś tajemnica, którą po prostu Wy macie albo która wyjdzie na jaw, to kochani, nie podchodźcie tak po prostu chłodno, ale wiecie, intuicja włączona, ten, no tu miecza Wam nie życzę, żebyście mieli, ale tą miotełkę możecie zawsze przy sobie mieć. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego i co? Zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.